Wakacje coraz bliżej, ale zanim one jeszcze magazyn KLIK News. Damian Dejman-Miedrzycki, witam i zapraszam. Broń nuklearna w stanie gotowości, by ugasić agresję Rosji i Chin. Jens Stoltenberg w rozmowie z dziennikiem The Telegraph powiedział, że trwa modernizacja sił jądrowych. W tle prowadzone są konsultacje na temat tego, ile głowic jądrowych powinno być gotowych od ręki w razie potencjalnego zagrożenia. Zobaczmy, co Jens Stoltenberg powiedział na łamach The Telegraph. Proszę bardzo. Celem NATO jest oczywiście świat bez broni atomowej, ale dopóki broń jądrowa istnieje, pozostajemy sojuszem atomowym. Świat, w którym Rosja, Chiny i Korea Północna mają broń jądrową, a NATO jej nie ma, jest bardziej niebezpiecznym światem. Jens Stoltenberg twierdzi, że do 2030 roku Chiny zwiększą swoje nuklearne prosperity i wejdą w posiadanie ponad 1000 głowic nuklearnych. Sekretarz generalny NATO nie zdradza szczegółów na temat liczb głowic jądrowych będących w gotowości NATO. The Telegraph szacuje, że Wielka Brytania może być aktualnie w posiadaniu 40 takich głowic, a Stany Zjednoczone 1700. Jens Stoltenberg na łamach brytyjskiej gazety powiedział, że jeżeli Rosja wygra wojnę z Ukrainą, kraje NATO mogą być bardziej narażone na niebezpieczeństwo ze strony Władimira Putina. Podkreślał, że istotne jest dalsze rozwijanie zaplecza militarnego sojuszu. Jednym z elementów polityki płoszenia Rosji jest nuclear sharing dla krajów członkowskich, które nie mają dostępu do broni jądrowej. W ramach programu te państwa mogą otrzymać głowice jądrowe. Z takiej możliwości skorzystała m.in. Belgia, Niemcy, Turcja i Włochy. A Polska nie należy do nuclear sharing. Pod koniec kwietnia Andrzej Duda powiedział, że Polska jest gotowa do przystąpienia do programu nuklearnego, jednak póki co nie ma w tym zakresie decyzji sojuszu. Jarosław Kaczyński we wtorek skończył 75 lat. Jego istnienia przeoczyć się nie da. Tak o prezesie PiS wypowiedział się dziennikarz Robert Mazurek.
Dla swoich miłośników, wielbicieli, dla ludzi, którzy go kochają i są w niego wpatrzeni, Jarosław Kaczyński ma atrybuty boskie. No, powiedzmy półboskie. W mitologii, jak wiadomo, byli i bogowie, i półbogowie. Jarosław Kaczyński byłby więc gdzieś tutaj, pewnie wśród półbogów. Każde wydarzenie, w którym bierze udział Jarosław Kaczyński, prezes, jest odbierane albo z jednej, albo z drugiej strony. Pośrodku nie ma nic. Nie ma nic, bo całe emocje zostały zagospodarowane. Jedni właśnie go uwielbiają, inni nienawidzą.
Na antenie Polsat News Radosław Fogiel powiedział, że najlepszym prezentem dla Jarosława Kaczyńskiego byłoby zaprzestanie działań aktualnego rządu.
Pan prezes z pewnością ucieszyłby się z książki, choć zawsze też mówi, że zawsze ma za mało czasu, by je czytać w takiej ilości, w jakiej by chciał. Na pewno najlepszym prezentem byłoby zakończenie działań tego obecnego, nieudolnego rządu. Cytujemy wypowiedź posła PiS. Jarosław Kaczyński może teraz spodziewać się dodatku pielęgnacyjnego w wysokości około 330 zł. Środki te należą się osobom, które skończyły 75 lat oraz tym, którzy nie są zdolni do pracy. Kwota, o której mowa, będzie obowiązywać do końca lutego przyszłego roku. W marcu przejdzie ona w waloryzację. Tyle z teorii, zobaczmy teraz, co się dzieje w mediach społecznościowych. A dzieje się. Zobaczmy, co piszą nasi internauci. Proszę bardzo, Kaczyński jest jak wielka gra. Losuje kopertę i odpowiada. Tusk jak familiada losuje pytanie i zastanawia się, jak odpowiedzieli respondenci. Teraz mam taki dla was wpis, proszę bardzo, z pewnością jest ciekawym politykiem, bez względu na to, czy się go popiera, czy nie. A są też tacy, którzy przy okazji składanych życzeń swoją wypowiedź adresują do dziennikarzy. Proszę bardzo, zobaczmy, co piszą internauci nasi szanowni. Duży udział w dzieleniu społeczeństwa mają dziennikarze, panie Mazurek. Pan też z tego w końcu żyjecie i macie dobrą kasę. Także wypijcie za zdrowie Jarka, żeby żył i był w polityce tak do 120 lat. Tak jest, zdrówka. Co dalej? Proszę bardzo, najlepszego dla prezesa, jakiego zabraknie, PiS będzie dokładnie jak PO. Czytamy w mediach społecznościowych wpis internautów. Oczywiście życzymy dużo zdrowia, a my wracamy też, mam nadzieję, w zdrowiu jeszcze dziś. Do zobaczenia.